Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o robinii akacjowej. Zapraszam Was na film. Robinia akacjowa, bardzo często błędnie nazywana akacją. Ja zresztą sama się przyznaję, też te błędy popełniam, więc z góry przepraszam, jeżeli wymsknie mi się ta zła nazwa. Jest to drzewo, które pochodzi z Ameryki, ale w tym momencie porasta praktycznie chyba wszystkie kontynenty. Jest wolno rosnącym drzewem, które dorasta do około 30 metrów wysokości, średnicy 100-150 centymetrów i dożywa około 150-200 lat. Tutaj spore rozbieżności były w źródłach, w których szukałam, ale powiedzmy, że do 150 lat. Robinia akacjowa jest drzewem o małych wymaganiach glebowych, stąd też jest częstą zakałą leśników, rolników i zwykłych użytkowników. Ma wyjątkowe zdolności wytwarzania odrostów korzennych, podobnie jak perz, czyli bardzo trudno ją wyplenić, aczkolwiek to jest zaletą w momencie, kiedy sadzimy akację po to, żeby wzmacniała zbocza. Jest gatunkiem biologicznie aktywnym. Wskutek związków gumożywicznych w niej zawartych podczas obróbki wytwarzany pył może podrażniać błony śluzowe, ale nie tylko drewno, ale też liście, kora, nasiona nawet są trujące. I tutaj rzecz najśmieszniejsza chyba, czy najdziwniejsza, że kwiaty są jadalne. Nie dość, że są jadalne, to jeszcze są dosyć szeroko wykorzystywane w ziołolecznictwie. No, miód akacjowy chyba każdy zna i trzeba podkreślić to, że akacja jest najbardziej miododajnym drzewem, nie tylko w Polsce oczywiście, generalnie i na przykład w Stanach jest głównie po to uprawiana czy hodowana, a jeżeli chodzi o same kwiaty, to można się pokusić o stwierdzenie, że jest najbardziej pachnącym, najładniej pachnącym drzewem w Polsce, chociaż moim zdaniem lipa może stawać w konkury. Jeżeli chodzi o wygląd robinii, to ma bardzo charakterystyczną, głęboko spękaną, ciemnobrunatną korę. Najczęściej ma taką koronę w kształcie parasola i bardzo fantazyjnie, bajkowo, czasami nawet groźnie powyginane gałęzie, cierniste gałęzie i stosunkowo krótki pień. W przekroju, jak widać, to jest odkrojony kawałek od wałka, ten na samym dole, także sam przekrój pnia jest też, poprzeczny przekrój jest też dosyć finezyjny. Drewno robinii akacjowej jest twarde. Ono stoi Tuż za grabem, potem długo nic i potem dopiero jest dębina, czyli akacja jest drewnem bardzo twardym, jest na pewno twardszym od dębiny. Jest drewnem bardzo też trwałym, nawet w wodzie. Ona potrafi w wodzie wytrzymać nawet do 100 lat. Jest też obok modrzewia drewnem, które nie wymaga zabezpieczenia środkami chemicznymi, preparatami chemicznymi. Bardzo dobrze znosi warunki atmosferyczne, stąd też jej zastosowanie w ogrodzie, jako na przykład plastry na ścieżkach, czy jako palisady, bardzo dobrze to znosi, niezabezpieczona. Jest drewnem ciężkim, jest drewnem ciągliwym bardzo, giętkim, trudno łupliwym, trudno zapalnym. Drewno robinii to wąski biel w jasnożółtym, praktycznie białym odcieniu i ciemniejsza, zajmująca znaczną część przekroju deski twardziel, o barwie takiej jasnozielonej, oliwkowo-żółtej, która niestety z ubiegiem czasu, z upływem czasu ciemnieje. Wyraźny jest też kontrast między porowatą częścią tej drewna wczesnego i taką bardzo spoistą strefą drewna późnego. Ostro są też zaznaczone przyrosty roczne i one dają piękny rysunek tego drewna, co zresztą widać na tym kawałku. Jeżeli chodzi o obróbkę robinii, to jak z każdym drewnem twardym musimy uważać. Ostre narzędzie przede wszystkim. No ta obróbka nie jest zbyt prosta. Tak jak powiedziałam, robinia jest dosyć finezyjnie powykręcana, stąd też przy obróbce pojawiać się mogą wyrwania. Przy struganiu na strugarce czy na grubościówce, gdzie mamy duże obroty i ostre narzędzia, nie ma jako tako problemu i po przestruganiu płaszczyzna, czy przepraszam, powierzchnia tej robinii, ona praktycznie się świeci jak szkło. Ale jeżeli na przykład pracujemy z tym drewnem już strugiem ręcznym, Jarek strugał, mając strug z takim niskim kątem natarcia, no to to już jest utrudnione, bo wtedy wchodzimy czasami zbyt głęboko, wyrywając, to drewno jest takie, no tak jak mówiłam, jest też ciągliwe, więc tutaj trzeba uważać. Jest drewnem mało wydajnym. Po przekroju tym poprzecznym widać, co my możemy z tego kawałka, tego najniższego przy ziemi, kawałka pnia, który stosunkowo w całym drzewie jest krótki, co my możemy z niego wyciąć. Jest też dużo wad niestety w tym drewnie i stąd też jest mało wydajne. Przy wbijaniu gwoździ czy używaniu wkrętów musimy pamiętać o tym, żeby drewno robinii wcześniej nawiercić. Jeżeli chodzi o suszenie, to tu też musimy uważać. Bardzo wolne. Po rozcięciu akacji powinniśmy ją od razu w zadaszonym, przewiewnym miejscu ułożyć, usztaplować i koniecznie zabezpieczyć te czołowe powierzchnie przed pękaniem, bo ona potrafi naprawdę bardzo głęboko pęknąć.
Klejenie tu też nie do końca jest łatwe, bo my przygotowując na przykład słupki pod lampy, Jarek w pierwszym momencie wziął poliuretan i się okazało, że totalnie się nie spisał. Później dopiero zastosował klej wodoodporny, wodny i on spisał się świetnie. Także sklejanie też średnio dobre. Jeżeli chodzi o wykończenie powierzchni, to genialnie przyjmuje politurę, bardzo dobrze daje się polerować, dobrze znosi nakładanie lakierów, trochę gorzej jest z barwieniem. Jeżeli chodzi o zastosowanie, to niestety robinia akacjowa w Polsce jest mało popularna. Jest niestety często bardzo traktowana nadal jako chwast. Jest trudno dostępna, tutaj to trzeba podkreślić, ciężko dostać tarcicę akacjową, niestety. Jest w cenie porównywalnej z ceną sosny, więc nie jest bardzo drogim gatunkiem, aczkolwiek niestety trudno dostępnym. Jest używana przede wszystkim jako drewno kopalniane na podkłady kolejowe, do budowli wodnych. Jest używana do produkcji trzonków, chociaż tutaj znacznie lepiej spisuje się jesion. Dawniej używana była z racji tego, że jest bardzo twardym drewnem, używana była do produkcji śrub i gwoździ. A teraz, jeżeli jeszcze ważna rzecz, jest genialnym surowcem dla snycerzy i też świetnie zdaje egzamin przy toczeniu z robinii akacjowej. Jeżeli jednak nie chcemy tego drewna wykorzystać do wyprodukowania czy do stworzenia czegoś, to jest to surowiec bardzo dobry, opałowy. Jest to genialne drewno opałowe, znacznie lepsze niż dębina, na pewno porównywalne z grabem, zresztą jej twardość też o tym świadczy. Ona się bardzo wolno spala, wydziela mało płomieni i dymu, ale trzeba zwrócić uwagę na to, że żeby dobrze się paliła, to niestety, żeby jak gdyby wyciągnąć z niej to, co najlepsze, musimy ją sezonować przynajmniej 2 lata, najlepiej 3-4 lata. I na koniec, z ciekawostek, jedna fajna rzecz. Robinia akacjowa ma właściwości fluorescencyjne. I zaraz spróbujemy pokazać, jak pod wpływem światła ultrafioletowego akacja potrafi pięknie świecić. Zwróćcie tylko uwagę, ja wezmę ten kawałek akacji, która część tego fragmentu deski będzie świecić, bo nie cała. Będę też dla porównania miała kawałek dębiny, żeby zobaczyć, czy może dębina też świeci. Więc ja Wam dziękuję za uwagę. Zaraz zgasimy światło i zapraszamy na czary. Czyli zaczynamy czarować. Słuchajcie, najpierw pokażę Wam kawałek chusteczki higienicznej, żeby było widać dobrze to światło ultrafioletowe. Teraz kawałek dębiny. Zakryję już tutaj Dębiny, słuchajcie, ja nie wiem, czy to będzie widać, na której są takie świecące drobinki. One są dlatego, że wcześniej na tej dębinie, o, teraz widać lepiej, na tej dębinie leżała właśnie akacja. To są pyłki, które wypadły nie z akacji, przepraszam, z robinii akacjowej. Czyli generalnie, gdyby je zetrzeć, to dębina nie świeci. I teraz ostatnia gwiazda programu. Tada! Robinia akacjowa przepięknie świeci, tylko i wyłącznie twardziel. Biel jest smutasem i nie świeci.